Cześć, witam was serdecznie, a w dzisiejszym odcinku kolejny rekolor naszego Zwei Longinusa. Mamy teraz wersję złotą. Zobaczcie, naklejki dosłownie zostały te same co z oryginału, troszeczkę tak średnio to pasuje do naszego złotego Longinusa. Gdyby te wstawki były, nie wiem, białe, czarne albo takie złote jak to, to lepiej by się odróżniały na tym całym tle, ale tak to kurczę, powiem wam, że bardzo, bardzo według mnie paskudzi ten bej, ta standardowa forma naklejek. Nie posiada nic on innego niż te wszystkie Longinusy. Driver jest to samo, tylko po prostu w rekolorze. Dysk, ten chassis to jest to samo. Także nie zostawiam nic innego, tylko potwierdzić jego wagę względem innego odpowiednika. Mamy 58,41. Akurat mam pod ręką czarnego. 61,04. No ten troszeczkę więcej waży. Jak zobaczyliście, zmieniłem mu driver. Ma on taki jak Slash Valkyrie i powiem wam, że jest obłędny na tym driverze. Jak już go mam, to zrobimy walkę między nimi. Tak jak mówiłem, ten driver jest obłędny ze względu na to, że ma amortyzację uderzenia i Bey niestety Bey nie wytraca tak dużo staminy na samym początku, uderzając o podłoże. <laughs> Super, valtryek wygrywa. <laughs> Kurde, już było tak cienko, a ten Longinus go rozkręcił jeszcze. <laughs> Bardzo fajnie. Bitewka z Forneusem.
Teraz bitwa z Dragonem. No i na koniec bitwa z Valtriekiem. Także Bey, no niczym szczególnym się nie wyróżnia. Driver ma fajny, tylko fajnie się zachowuje na tym driverze, wiadomo, on sobie fajnie śmiga. Też dobre jest to, że w ogóle klików Bey nie zalicza, nie burstuje się. Ale tak poza tym to nic szczególnego. Ja wam dziękuję za dzisiaj, trzymajcie się, cześć.